Hej sokoły, to ja, MrPrado30. Dzisiaj sobie opowiemy o giereczce nowoczesnej, nowej, tego typu zajebistej, Where Winds Meet. To jest taka gierka o samurajach chińskich, co się tam biją w Chinach, tak starożytnych. No i to jest, kurczę, wam powiem, bo gierka jest za darmo, ma swoje wady, ale mimo wszystko jest godna polecenia, bo przy cenie darmowej wady są w pełni akceptowalne, więc należałoby to omówić w pełni obiektywnie, co ja właśnie zrobię, więc zapraszam tutaj do oglądania tego tutaj porządnego materiału tego. No więc czym właściwie jest ta giereczka, kurczę? No już wam mówię właśnie, lecę z pomocą. Jest to taka giereczka, w głównej mierze jest to singleplayerowy taka RPG, taki souls-like trochę, taka kurczę hybrydowa giereczka, łączy parę klimatów i tytułów w sobie. Jest w pełni za darmo, co jest najważniejsze, bo na przykład Ubisoft czy tam Sony takie wypuszcza takie ścierwo jak Assassin's Creed Shadows czy ten Woke of Yotei, to jest totalne gówno za olbrzymi hajs, który nawet jest monetyzowany później w sklepie. A tu mamy kurczę giereczkę porządną za darmo. Widać, że nie jest niestety trochę dobrze dopracowana w pełni tutaj skali, ale no trzeba przyznać, robi kurczę wrażenie pod pewnymi względami. Omówimy sobie wszystko po kolei. Ogólnie największy minus tej giereczki to są pierwsze parę godzin obcowania z nią, ponieważ no bardzo dużo red flagów się pojawia na samym początku. Między innymi jest tutaj jazda koniem, która jest totalnie zbugowana, tak postać podskakuje i ona jest zupełnie nieopłacalna, jazda koniem. Postać szybciej chodzi na nogach niż jazda koniem. Potem jest walka, walka jest zajebista. To jest taka typowa waleczka, jak macie w Wuchangu, w Wukongu możliwe też w Stellar Blade'zie. Souls-like'owa parowanie, unikanie, kurczę, i pizganie mieczykiem w basika. No więc to jest bardzo dobre, to podoba. Wielu uzna też, że to jest dobre, bo to po prostu działa i jest wykonane dobrze. Lepiej niż w Wuchangu jest wykonane, bo tam było bardzo postać wolna, a tutaj jest zrobiona w dobrym tempie. Waleczki są, kurczę, też całkiem niezłe, telegraficzne są, to jest najważniejsze, więc bardzo myślę, że wielu osobom może się to spodobać, bo jest łatwe do rozpoczęcia gier. Potem mamy kreator postaci. Można fajne mordy robić w tej gierce, przyznać, dużo jest opcji. No ale co mi się nie podoba bardzo, to też są włosy. Standardowo są tylko czarne włosy i kolorowanie, kurczę, jak ktoś chce sobie zrobić blondynkę albo jakiegoś, kurczę, nie wiem, różowego, niebieskiego, no to nie może, to trzeba farbniki kupić w tym shopie i sobie wtedy pomalować. Ale jak komuś czarne włosy odpowiadają, no to jest okej. I co najważniejsze, można tylko mordę modelować, same ciało jest tylko do wyboru baba i chłop. I to jest bardzo dobre, ale tu też się pojawia kolejny red flag. Można tylko raz sobie zmodelować postać, a jak się chce ją coś poprawić, zmienić, no to już trzeba specjalny przedmiocik z item shopiku sobie kupić i użyć go do modyfikacji właśnie. To jest też tak, trzeba właśnie o tym mówić, bo to jest ważny aspekt. No i potem jest jedna z cutscenek, co mnie totalnie zszokowało. Jest chyba w 480p. Po prostu wygląda jak filmik z jakiejś PS2.
Jest tak mierna jakość, że jak ja to zobaczyłem, to mówię, co to za gówno odpaliłem po prostu. Żeby filmik w 2025 roku i to startowy w takiej gównianej jakości puszczać, to naprawdę oni chyba muszą mieć coś nie po kolei, kurczę, ktoś coś nie zbadał dokładnie, co robią, nie przypilnował możliwe, bo to jest po prostu nieakceptowane w tej jakości filmik. No i później przystąpimy już do gierkania. No i muszę przyznać, sam movement postaci bardzo dobry jest, takie maleńkie spowolnienie, chodzi kurczę bardzo dobrze. Czuć wagę postaci, jedyne co mi się nie podoba to kiwanie. Jak będziemy dużo podskakiwać, to możemy już nie tracić kontrolę nad postacią. No kurczę, następna wada to jest duży dysonans pomiędzy naszą postacią, głównymi NPC-ami, a jakimiś pobocznymi przeciwnikami, kotkami czy tam innymi elementami świata, bo te główne postacie właśnie są wykonane bardzo dobrze, zajebiście ze szczegółem. Szczególnie te przedmioty w item shopie też, one bardzo budzą mój szacunek, mają dużo szczegółów, faktycznie widać, że się przyłożyli do nich, no i kurczę, muszę to pochwalić na pewno. A te reszta postaci, no niektóre wyglądają jak z PS3. Ten jeden gościu to ma taką mordę plastikową, gumową, że jak ja ją zobaczyłem, to myślałem, że się kurde cofnąłem w czasie po prostu, bo takiej mordy gumowej to już dawno nie widziałem. No i dodatkowo gierka rzuca na start milionem jakichś walut, pieniążków różnych i w sumie po 20 godzinach 3/4 nie wiem do tej pory do czego służy. Za każdą aktywność dostajemy multum tych pieniążków, naprawdę przebodźcowany jest mój mózg pod tym względem. Po tego ile tam tutaj jest, się dzieje w ogóle. Tutaj jakieś kurczę monety, tu jakieś kamienie, tu jakieś kurczę kamyszki niebieskie, zielone, kurczę. Jest tego multum, ale to jest taki minus, który po kilku godzinach powiedzmy gry już nie ma znaczenia, bo przyzwyczajamy się do tego i zapoznajemy z giereczką, zaczynamy ją odkrywać i zaczynamy rozumieć po prostu działanie interfejsu, który sam w sobie zajebisty, tak nowoczesnym stylu, może trochę pogmatwany, niekiedy sam szukam tych różnych opcji tam upgrade'u ekwipunku tego typu, ale jest dobrze zaprojektowany i trzeba to pochwalić. No i ważny też minus to jest blokowanie postępu w giereczce. Jak widzicie, ja już tutaj mam kurczę maksymalne te poziomy. Jestem po prostu blokowany. Jest po prostu cap na to, ile możemy zdobyć expa, bo za 4 dni, tutaj za tydzień. Już parę razy miałem właśnie opóźnienie przez to, że gierka mi to blokuje. Może to jest dobre dla niektórych, ale według mnie to jest bardzo słabe. I również bardzo słabe jest to, że w systemie Souls-like'owym mamy skalowanie przetrudności przeciwników. Czyli na każdym poziomie, jaki mamy, przeciwnik będzie później w miarę rozwoju postaci silniejszy. Nawet taki podstawowy tam wilk czy coś będzie się stawał silniejszy, przez co nie widać tej progresji naszej postaci.
Tej zdobywanej siły, ponieważ w systemie soulslike'owym, jak wiadomo, parowaniem można zawsze zwyciężać wszystko, nawet na pierwszym poziomie. No to tu w tej gierce zawsze poziom będzie równy, to skalowanie głupie. No i tutaj szukając tak materiałów, żeby wkleić na tą gierkę, zobaczyłem też, że jest dubbing angielski. Jako że to jest gierka o Chińczykach, no to ja wybrałem chiński dubbing. Na przykład w Ekspedycji, że jest o Francuzach, no to francuski wybrałem. No i ten dubbing angielski, jak go usłyszałem, no to to jest totalna szmata do podłogi. Na 95% co najmniej połowa tych aktorów tam to jest AI. To jest niemożliwe, żeby w taki sposób żywi ludzie się wypowiadali. Po prostu jest totalnym gównem ten dubbing angielski. No i giereczka jest, kurczę, darmowa, więc czas zobaczyć, jaka jest monetyzacja tej. No i monetyzacja jest czysto kosmetyczna, kurczę. Są stroje takie chińskie, takie podobne jak właśnie w Wukongu czy Wuchangu. Są to stroje wykonane zajebiście i widać właśnie, że na te stroje cała praca tych ludzi od modelowania tutaj w tej gierce idzie, a na całą resztę to robią tak po macoszemu, trzeba przyznać. Trochę jest widać ten dysonans, bo te stroje są po prostu zajebiste, a tamte inne stroje, no mega słabe są. Za darmo też są w sumie jakieś fajne, ale to one są, nie ma porównania z tymi z item shop. Tam są jeszcze jakieś mounty. W sumie to większego znaczenia nie ma, bo te mounty też są bezużyteczne, bo mamy później w miarę rozwoju naszej rozgrywki i postaci. Mamy skille latania, szybkiego biegania, jakiegoś szybowania po niebie, więc to jest jedyna najlepsza metoda właśnie przemieszczania się, a nie te manty wolne. No i trzeba pochwalić, że nie ma przedmiotów do polepszenia obrażeń czy skipowania progresu. Samemu trzeba wszystko robić, a za pieniążki to tylko można ustroić naszą postać elegancką. No i to jest właśnie to, co powinno być w tych grach. Szanowanie gracza, jego pieniążków. Chce być ładny, to zapłaci, ale jak ma walczyć z kim, no to kurczę, musi sam zdobyć przedmioty, sam je ulepszyć. I to ja szanuję, mi się to podoba. I nie czuję, że mnie rucha w dupę gra, tylko właśnie szanuję. I to jest to, co powinien każdy wydawca uszanować, a nie tak jak u Ubisoft robi Assassin's Creed Shadows za 300 zł i później w item shopie jakieś kurczę daje sztabki złota i inne gówna za pieniążki. No to jest totalnie nieakceptowalne. <clears throat> No i to by było faktycznie koniec wad tej gry. Im dłużej się gra, tym się staje lepsza. Tam są różne łamigłówki, takie zagadki, wyzwania takie z bossikami, walka po prostu z wieloma ilościami przeciwników, takie trochę platformowe, dungeony są różne zbieractwo, jakieś roślinki, robaczki, kwiatki czy coś. Wyzwania strzelnicze, z łuku trzeba strzelać po prostu na czas, takie z piciem i rzucaniem strzałkami. Są też takie trochę trudniejsze, jakieś chińskie szachy, ja tego na przykład nie rozumiem. Karty jakieś chińskie, to też jest dla mnie totalnie niezrozumiałe. No to dla Chińczyków jest, bo to jest gra o Chińczykach, no to tam kurczę te chińskie gry są. I ja tylko kurczę niestety te europejskie rozumiem, tamtych to nie jestem w stanie zrobić.
No i to jest taka giereczka właśnie, która zawstydza niektóre gierki za 300 zł i bo robi faktycznie to, co powinna robić gierka singleplayerowa, czyli ma ciekawy, różnorodny gameplay i to się właśnie odzwierciedla to, jak to ludzie grają, bo widać duże rekordy bije, bardzo jest popularna, faktycznie, bo faktycznie zrobili lepszego asasyna niż kurczę Ubisoft. To jest dla mnie nienormalne, bo to jest kolejna właśnie taka giereczka tego typu, nowoczesnej, że można nawet na smartfonie sobie w to grać. Kurczę, to pięknie śmiga i ludzie nawet, chociaż te walki bossami to ciężko mi by było na smartfonie zrobić, ale kurczę można i ludzie tak sobie grają. No i jak w giereczce Souls-like'owej mamy różne typy broni, każda ma swój własny movement, własne skille specjalne i to jest właśnie różnorodność, w której każdy coś znajdzie dla siebie. Tak właśnie powinno być. Do tego eksploracja też jest zajebiście satysfakcjonująca. Można se skakać, latać, wchodzić po pionowej ścianie i to jest mega, kurczę, satysfakcjonujące i zabawne. Ja se grając w tą gierkę to czuję, że mi się miło gra po prostu. Fajnie się zdobywa, tam kamyszki się zbiera. Mi się podoba i to jest właśnie kolejna gierka, kurczę, darmowa, która pokazuje, jak robić fajny, satysfakcjonujący gameplay i nie trzeba płacić pieniążków za to. Mamy fajną rzecz, się bawimy i to za darmo, no i to jest, się szanuję po prostu takie podejście i chcę takiego czegoś więcej. I wy też pewnie takiego chcecie więcej, bo to jest to, co ludzie oczekują właśnie, że będzie satysfakcjonujący, kurczę, gameplay, zabawa. To jest fajne i tu jest nawet możliwość sieciowego gameplayu, można sobie, kurczę, z innymi ludzikami sobie poskakać i pobić te bossiki, pokazać, jaki się ma fajny, kurczę, strój, też pofleksować się, nie? Bo mnie stać na przykład na strój, a kogoś tam nie i wtedy on będzie zazdrościł, nie? I to też to takie, ja kurczę. No muzyka na przykład to trochę na dalszy plan poszła, widać, że nie zależało im na dobrej. To jest takie typowe chińskie brzdąkanie na takiej, kurczę, gitarce specjalnej chińskiej. Już to słyszałem, też nic ciekawego. Grafika jest okej, no jest nierówna właśnie, to jest jeden podstawowy problem. Świat jest bardzo zajebisty, no na razie mamy dwie takie jakby osobne regiony, no i zobaczymy, co będzie później. Na razie to fajnie wszystko jest, zobaczymy, co będzie dalej, kurczę. Bo to jest tak zwana gra usługa i oni dodają. Może na przykład później zmienią tą monetyzację, będzie chamska i trzeba będzie wyzywać tą grę, ale na ten moment to, kurczę, oprócz tego, co powiedziałem wcześniej, to już nie ma za to. No i kolejny pozytywny aspekt, że nie jest to woke ścierwo, po prostu są ładne kobiety, kurczę, chińskie, i na siłę nie próbują się przypodobać, kurczę, jakimś agendom, kurczę, amerykańskim czy coś, tylko robią giereczkę dla ludzi. No i to by było na tyle w gierce Where Winds Meet. Warto dać jej szansę, kurczę, bo mamy fajną gierkę za darmo i można zawsze spróbować. Początki są ciężkie, ale w miarę upływu godzin w gierce i stażu staje się coraz lepsza i nie pozostaje nic tylko jak sobie tylko samuraja włączyć i sobie tam te bosiki chińskie zbijać. Duże elo, ben.